Witam na kanale Akwarium dla Wszystkich. Może lepiej byłoby powiedzieć katastrofa dla wszystkich. <laughs> No. Czemu akwarium tak wygląda i dlaczego katastrofa, to ci, którzy oglądają moje odcinki, wiedzą, a ci, którzy nie oglądają, to zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka, takiego na szybko zrobionego, jak dzisiaj. <laughs> Tam jest wszystko wytłumaczone, <clears throat> co się wydarzyło. Niedziela dzisiaj, podmieniamy wodę. Wczoraj nie miałem czasu tego zrobić. Nawet jeżeli jest połowa akwariumu wody, to i tak trzeba ją podmienić, bo żeby mi się rybki tutaj nie potruły. Co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? Czekam na akwarium dalej. Pomogło w ostatnim filmiku, że powiedziałem, że firma, która mi obiecała zrobić nowe akwarium do końca tego miesiąca, no to odezwało się do mnie szef tej firmy. Stwierdził, że po tym filmiku to już nie ma wyjścia, muszą mi zrobić te akwarium, <laughs> także bardzo się cieszę. Oczywiście przy okazji pozdrawiam firmę Seegarten. Oni mi robią, oni będą kleić akwarium. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Na temat nowego akwariumu mogę coś więcej powiedzieć niż ostatnio. Będę chciał tam zrobić sampa. Sam będzie miał około chyba 90 litrów, do tego będzie automatyczna podmianka. Będę chciał startować z tym akwariumem na wodzie RO. No i teraz pytanie do Was. Jaki zestaw filtra odwróconej osmozy byście polecili? No, oglądałem pana Zenona na kanale, tam miał dwa unboxingi i dwa testy zrobione takiego ustrojstwa. I tam jedno było, oczywiście nie reklamuję, ale jedno było firmy Invital. Bardzo mi się to spodobało, ten Advanced zestaw się nazywa. Z tym, że będę chciał zrobić jeszcze... O, widzę, że filterek już nie dostaje wody i będzie buczał mi tutaj. Będę chciał zrobić jeszcze z tego tak, żeby tą wodę mineralizować. Oczywiście do akwariumu też będę ją mineralizował, ale też chodzi mi o to, żeby była zdatna do kawy, herbaty, do gotowania, bo mamy strasznie twardą wodę i straszny kamień w wodzie tutaj u nas. Rybki, no jak widać, jakoś się trzymają w tej małej ilości wody. Roślinki też jakoś się trzymają, tam zaszły strasznie takim choćby, jakby to powiedzieć, kurzem czy czymś, nie wiem, ale pójdą do czyszczenia. Nie wiem w nowym akwariumie, czy będę te roślinki używał, znaczy wkładał do nowego akwariumu, czy po prostu będę chciał wszystko sobie zrobić na roślinkach in vitro, albo je po prostu doczyszczę i to moje też użyję, no zobaczymy. Szkiełko, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, jakieś 370 litrów będzie miało. Sampem Na szkle OptiWhite. Do tego będę chciał dokupić lampę Hihiros 120, Hihiros Pro 120 cm, tak dokładnie ona się nazywa. Bardzo fajna lampa, oglądałem też akurat u Zenona na kanale. Super ją opisał. No zobaczymy. Piękne kolory, wschody, zachody słońca można robić tą lampą. Jeszcze się tak nie bawiłem akwarystyką w tą stronę. Chciałbym troszeczkę roślin tam mieć, może nie takich typowych jak anubiasy i tak dalej, które mam tutaj. Może coś troszeczkę trudniejszego, no ale najpierw to trzeba zrobić z wodą porządek. No i rybki te, które mam tutaj, pójdą do nowego akwarium. I teraz jeszcze się zastanawiam, jak to zrobić, żeby te rybki z tej mojej twardej wody przygotować do wody RO zmineralizowanej, bo chciałbym w 100% mieć wodę RO, tyle że użyję jakiegoś mineralizatora. Też jestem w trakcie oglądania filmików, czytania for internetowych, jakiego najlepiej użyć. No i zobaczymy, co z tego będzie w przyszłości. Jeszcze jak będzie taka potrzeba, to dokupię ten zestaw CO2, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Chociaż słyszałem, czytałem, że dyskowce nie lubią za dużo CO2 w akwariumie. Trzeba to będzie robić delikatnie, mało i z głową, no ale no zobaczymy. Nad tym się jeszcze zastanowię. Nie mogę się doczekać, aż przyjdzie ten akwarium, bo pójdzie w ogóle w inne miejsce w mieszkaniu, na inną ścianę. Będzie co prawda tam 100 litrów mniejsze niż to, no ale te już swoje wysłużyło. Ja już je mam bardzo długo, można powiedzieć. Ten akwarium też nie był nowy, jak go kupowałem, także i tak już gdzieś tam po głowie chodziły zmiany. Jak to się stało z tą szafką, no to <laughs> powiedziałem żonie, że może sprzedam to wszystko, te akwarium albo wyrzucę, albo sobie ktoś tam weźmie. Może na jakiś tarliskowe akwarium, może sobie go podzieli albo coś, bo samo szkło jeszcze tam coś wytrzyma w piwnicy u kogoś <laughs> jako tarliskowe. Szafka, tak jak mówiłem, jest zepsuta. Nie ryzykowałbym na niej już nic, żadnego akwariumu trzymać, bo to w każdej chwili może się zawalić, myślę, jeżeli brat spuch od wody. Co jeszcze? A przy tej podmiance jeszcze sobie sprawdzę. Tu mam takie fajne ustrojstwo do tego. Sprawdzę sobie mój piecyk, bo piecyk mi się niedawno przepływowy zepsuł i przyszli fachowcy, nowy piecyk założyli, ale chciałbym sobie sprawdzić teraz, czy jak ustawię sobie te 29 stopni, które mam w akwariumie, czy ten piecyk też mi da te 29 stopni, bo lepiej to za pierwszym razem sprawdzić, niż potem żałować. Myślę, że jeszcze trochę wody tutaj odleję, tak do końca tego magnesiku, do czyszczenia szyb.
Żeby rybki tam jeszcze chociaż troszkę miały w czym pływać. Chociaż to będzie chyba za mało. A jeszcze troszeczkę. <clears throat> Bo te największe dyskowce to widzę, że się już kulą powoli. <laughs> Jeżeli chodzi o dno w nowym akwariumie, to myślę nad Ada Amazonia 2. Fajne czarne tło. Tak sobie wymyśliłem. Tył akwariumu też będzie czarny. Tak, tutaj tylko nie będzie żadnej struktury, tam będzie komin na środku. Bo myślałem, czy by tego komina nie zrobić z prawej albo z lewej strony, ale zdecydowałem, że zostanie na środku. Tyle, że taką moją fantazją <laughs> jest to, że rurki, które będą zamontowane do tego akwariumu, mają nie być szare, tylko będą czerwone z białymi kolankami. Bo widziałem gdzieś to na internecie, dość fajnie to wyglądało, także żeby było coś innego. Myślę nad lampą UV, czy by też założyć. Gdzieś tam w piwnicy powinienem mieć jeszcze jakąś lampę. Przynajmniej na początku, aż cykl azotowy się zamknie. Kilka godzin dziennie. No zobaczymy, jak to będzie. No i z mojej strony to by było chyba już na dzisiaj wszystko. No zapraszam do oglądania moich następnych odcinków. Jeżeli kupię sobie ten filtr odwróconej osmozy, kupię sobie tą lampę Hihiros, to może zrobię unboxing. Jest już tego dużo na internecie, także nad tym się jeszcze zastanowię. A ja też profesjonalnie tego robić nie potrafię. Nagrywam sobie tu telefonem i tak tylko sobie, można powiedzieć, gadam do tego <laughs> telefonu. Ja tam zawsze komuś może coś się przydać, może ktoś coś podpatrzy, może ktoś coś doradzi. To działa w dwie strony. Na każdego lajka się cieszę. Z góry dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i co? Odezwę się, jak się coś zmieni. Mam nadzieję, że rybki dotrwają do tego czasu, aż przyjdzie nowe akwarium. A teraz widzę, że muszę już iść pompę wyłączyć, bo woda schodzi za bardzo już. Słuchajcie, miałem już kończyć, ale przecież mówiłem, że będę robił test wody. Sobie puścimy. Ustawiłem na 29 stopni. Zobaczymy, jak to będzie. Czy mój piecyk nie kłamie. No zobaczmy, co ten nasz piecyk tutaj namajstrował. No 28. Jeszcze idzie powolutku do góry. Może pomieszam trochę.
Zaraz zobaczymy, czy dojdzie do 29. No ale to i tak jest ok, jeżeli 28 pokazuje tam z haczykiem, to wiadomo, że w akwariumie też się trochę ta temperatura może wahać, zanim się grzałka włączy, wyłączy i tak dalej. No. Zaraz wracamy. Woda się już leje do akwariumu. Wiem, że miałem się już żegnać, ale znowu tu jestem. Woda do akwariumu się już nalewa. Filterka nie wyłączałem. Tam jeszcze woda w nim jest, także... Ale nic mi nie zasysa. Będę musiał pewnie go zaraz odpowietrzyć. Chyba że sam to zrobi, zobaczymy. <clears throat> No i co? Woda 28,5 stopnia, można powiedzieć, teraz jak patrzę. Także tam jakieś plus minus pół stopnia można powiedzieć. Myślę, że 1 stopień, ale plus minus pół stopnia to nie robi tam różnicy. Ta woda jak będzie trzeba, to się dogrzeje. Chyba że piecyk następnym razem inaczej ustawię. No a w przyszłości będzie to inaczej wyglądało, bo jak będę miał automatyczną dolewkę, no to grzałka będzie, myślę, że jedna w sampie, a druga dla bezpieczeństwa też w sampie, tyle że nie wiem, w którym pojemniku, to jeszcze się zastanowię, czy to tam w tej automatycznej dolewce, czy no chyba tak mocno ta woda parować nie będzie. No i akwarium nie będzie zakryte. Spróbujemy bez zakrycia, ponieważ ten akwarium będzie przeznaczone w przyszłości na morskie. Ale to do tego to się trzeba jeszcze dużo nauczyć. Jeżeli chodzi o akwarystykę słodkowodną, to ja jeszcze mam tutaj wielkie braki, także nie będę się brał za słoną wodę, bo to chyba nie będzie miało sensu. Jak na razie. Najpierw muszę sobie zrobić piękne akwarium w gościnnym pokoju z moimi ukochanymi dyskami i skalarkami. No a potem będziemy myśleć za parę lat może dalej. <clears throat> No ale akwarium myślę, że spełnia wszystkie, jakby to powiedzieć, warunki do trzymania ryb morskich, także będzie pod sampa i tak dalej. Gadałem z gościem z Sygartem, to powiedział mi, że ten samp, który będę miał tutaj zamontowany do słodkiej wody, nie nada się do słonej wody, także w razie czego to będę musiał go kiedyś wymienić. No ale to zobaczymy, czy w ogóle kiedyś będę miał te morskie akwarium. Na razie robimy słodką wodę. Tak, od wielu, wielu lat rybki zawsze w naszym domu były, także nie wyobrażam sobie bez akwariumu.
No tam widzę, że rybki głodne już są, zaraz będzie kolacja podana. Trochę mam ciężko z suchym jedzeniem dla nich, bo są nauczone, kurczę, że dostają cały czas mrożonki. Z rana zawsze mrożonka, po południu czy tam wieczorem daję suche jedzenie, no ale coś nie bardzo im to podchodzi, widzę, wolą te mrożonki. A nie kupuję najtańszych pokarmów, jakieś tam lepsze, polecane przez kogoś, zawsze kupowałem i no niby jedzą, no ale myślę, że nie tak chętnie jak te mrożonki. Napiszcie, jak tam u Was to wygląda, czym karmicie, ile razy dziennie karmicie i czy mrożonki dajecie, czy je rozmrażacie przed podaniem, czy je nie rozmrażacie, bo tam różni akwaryści różnie robią z tym. Ja daję mrożone, tak, to wyciągam z woreczka, to wkładam do akwariumu i moje tam szarpią to wszystko. <laughs> No, to co? To do następnego filmiku, no już teraz drugi raz się włączał nie będę. Zaraz muszę wyłączyć wodę, bo nie chcę, żeby za dużo się nalało. Boję się o tą moją szafeczkę. I pozdrawiam Was wszystkich. Jeszcze raz proszę o subskrypcję, o udostępnienia i o lajki. Miłej niedzieli.